Dzisiaj w Białej podpisujemy umowę na dofinansowanie projektu z dziedzictwa kulturowego, z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego. A ta umowa dotyczy jednego z symboli Białej, bo rozpoznawalnej wszędzie, widocznej w tle zresztą być może wieży Prudnickiej, która jest takim bardzo mocnym akcentem zabytkowym i turystycznym całej Białej, która w ostatnich latach naprawdę bardzo mocno postawiła na to, aby uatrakcyjnić właśnie swoje centrum.
Celem renowacji, przebudowy jest jakby uratowanie naszego jednego z najbardziej znanych zabytków Białej, czyli naszej baszty, popularnie zwanej. Baszta pochodzi z okresu XV wieku. Ostatni remont baszty, właściwie tylko dachu, odbył się w 2006 roku. No baszta wymaga już dość mocnej ingerencji, ponieważ już popada całkowicie w ruinę, są bardzo duże pęknięcia. No i tutaj przy współpracy z Urzędem Gminy Biała, z panem burmistrzem udało się pozyskać to dofinansowanie właśnie w ramach RPO.
Baszta pierwotnie została już kilkakrotnie w ciągu minionych lat w jakiś sposób remontowana, ale mimo tych remontów do tej pory nie była dostępna. I teraz zależało nam na tym, aby tą basztę udostępnić naszym mieszkańcom, ewentualnym turystom.